Witam w siedemset dwudziestej trzeciej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Ireneusza Świtały pod tytułem Wychowanie do wartości w zmieniającym się świecie. I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Wstęp. Ostatnie dziesięciolecia charakteryzują się występowaniem dynamicznych i różnorodnych zmian polityczno-gospodarczych oraz społeczno-kulturowych, które wywierają istotny wpływ na system wartości współczesnych Polaków i proces wychowywania młodego pokolenia. Demokratyczny system polityczno-społeczny, rozwój gospodarki rynkowej, wielokulturowość, pluralizm światopoglądowy, postawy hedonistyczne i podmiotowe traktowanie dzieci to tylko niektóre cechy współczesnego społeczeństwa. Wstąpienie Polski do Unii Europejskiej spowodowało zmiany w świadomości Polaków i potrzebę podniesienia poziomu życia, czego dowodem stały się wyjazdy zarobkowe. Chęć bogacenia się nawet kosztem życia rodzinnego to zauważalne zjawisko. Obecne charakterystyczne jest występowanie kontrastów, odmiennych zjawisk, mieszanie dobra i zła, pozytywnych i negatywnych zachowań społecznych, relatywizm moralny. Powoduje to zamęt w systemie wartości, niebezpieczeństwo mylenia prawidłowych i negatywnych zasad oraz norm moralnych, czyli chaos aksjologiczny. Współcześnie obserwujemy, że w wielu dziedzinach życia rodzinnego, społecznego, gospodarczego i politycznego dochodzi do łamania podstawowych norm etycznych i pojawiania się zjawisk świadczących o braku moralności, na przykład brak poszanowania innych ludzi, brak życzliwości, fałsz, egoizm, korupcja, nepotyzm i wiele innych. Człowiek poznaje podstawowe wzorce zachowań, reguły postępowania oraz normy etyczne od chwili narodzin, uczy się ich przestrzegać i dokonywać wyborów. Ludzie żyjący na początku dwudziestego pierwszego wieku często lekceważą i łamią ogólnie przyjęte normy, nie odczuwają potrzeby ich przestrzegania. Czują się wolnymi i niezależnymi jednostkami, uznając, że to sprawa osobista każdego człowieka. Moralność jest zróżnicowana, ulega historycznym przemianom. W różnych epokach odmiennie pojmowano takie wartości jak godność, tolerancja, sprawiedliwość, wolność czy prawa człowieka. O złożoności i pluralizmie przekonań, jak też zachowań moralnych decydują założenia filozoficzne i światopoglądowe, warunki materialno-cywilizacyjne oraz wychowanie, które jest przekazywaniem określonych wartości. Podłożem moralności są religie lub poglądy świeckie, laickie. Moralność religijna odwołuje się do boskich źródeł i sankcji, a laicka do źródeł uzasadnień i doczesnych sankcji społecznych. Pomimo zróżnicowania aksjologicznego występują wartości ponadczasowe, uniwersalne, ogólnoludzkie, na przykład życie, rodzina, pokój, wolność, przy występowaniu różnic w innych kwestiach moralnych. To zróżnicowanie moralno-światopoglądowe wywiera niewątpliwy wpływ na proces wychowania młodych ludzi. Głównym przekaźnikiem wartości jest wychowanie zarówno celowe, świadome, intencjonalne, jak i naturalne, odbywające się w rodzinie.
Wychowanie polega na celowym oddziaływaniu ludzi dorosłych, wychowawców, nauczycieli na dzieci i młodzież, wychowanków w celu ukształtowania w nich określonych postaw, pojęć, dążeń i wartości w warunkach konkretnej rzeczywistości społeczno-cywilizacyjnej. Działanie wychowawcze zawiera w sobie opiekę, wychowanie umysłowe, fizyczne, estetyczne i moralno-społeczne oraz działania przygotowujące młodych ludzi do życia zawodowego i rodzinnego. Działalność wychowawcza jest społecznie popierana, aprobowana, zorganizowana i odbywa się w ramach życia określonych grup społecznych, które stają się instytucjami wychowującymi, jak na przykład szkoła, rodzina, organizacja młodzieżowa, zajęcia pozalekcyjne i pozaszkolne. Obok wychowywania intencjonalnego istnieje system wychowania równoległego, czyli oddziaływanie mass mediów, literatury, sztuki, instytucji naukowych, kulturalnych czy sportowych oraz wysiłki człowieka nad kształtowaniem własnej osobowości, samowychowanie. Proces wychowania nie ogranicza się tylko do okresu dzieciństwa i młodości, lecz trwa przez całe życie, gdyż zmienia się rzeczywistość, co wymaga ciągłego doskonalenia indywidualnego, wychowanie permanentne. Jednym z celów wychowania jest stworzenie systemu wartości, który stanowi fundament życia człowieka. Ten system buduje osobowość i kształtuje życie człowieka, decyduje, co dla jednostki jest istotne, cenne, co dobre, a co złe. Wpływa na nasze potrzeby, dążenia i pragnienia. Żyjemy w czasach, gdzie wartości ulegają zmianom. Niektóre z nich są ciągle ważne, inne zaś uległy przedawnieniu. Jakie wartości przekazywać dzieciom? Jakie wartości promuje współczesna szkoła? Czy są one zgodne z wartościami przekazywanymi w rodzinie? Czy dzieci i młodzież przyjmują te wartości, czy je zinternalizują? Są to podstawowe pytania aksjologii pedagogicznej. Temat ten jest niezwykle ważny i aktualny z punktu widzenia pedagogicznego, społecznego oraz jednostkowego, ponieważ dotyczy istoty wychowania, którego ważnym celem jest przekazywanie wartości, które są elementem naszej kultury. Miejsce wartości w procesie wychowania. Wartości stanowią fundament procesu wychowania i podstawę każdego systemu, programu czy pojedynczego działania wychowawczego. Są czymś niezwykle cennym dla człowieka, będąc zasadniczym elementem potrzeb, mają charakter obiektywny i uniwersalny. Wartością jest to, co ważne, warte wysiłku, trwałe przekonanie, że dany sposób postępowania lub cel życiowy jest jednostkowo i społecznie bardziej atrakcyjny niż inne sposoby zachowań i cele życiowe. Wartości to normy i zasady postępowania, które umożliwiają rozwój człowieka oraz osiągnięcie satysfakcji życiowej. Wartości wzmacniają naszą odporność na niepowodzenia życiowe, są podstawą naszych myśli, postaw, zachowań, składają się na spójny system, który pozwala przetrwać człowiekowi i osiągnąć szczęście w życiu osobistym czy zawodowym.
Przyjęte przez człowieka wartości określają jego styl życia, stosunek do innych ludzi, pobudzają i kształtują świadomość, stymulują do działania, ukierunkowują i stabilizują rozwój. Konkretyzacją wartości są normy moralne. Józef Tischner twierdził, że wartości są obiektywne, działają na człowieka i go do czegoś zobowiązują, a będąc we wzajemnych relacjach tworzą hierarchię. Wybitny aksjolog niemiecki Max Scheler wyróżnił następujące wartości. Absolutne, jako najwyższe w hierarchii, są przypisywane Bogu oraz niektórym zjawiskom przyrodniczym i społecznym, wśród nich znajdują się wartości religijne, duchowe, dzielą się na wartości estetyczne, piękno, wdzięk, brzydota, poznawcze, prawda, obiektywizm, w tym wartości prawne, to co jest słuszne i niesłuszne, witalne, to jest wartości życia, zdrowia fizycznego i psychicznego, zdrowie, choroba, utylitarne określają, co jest użyteczne, sprawność, wydajność, funkcjonalność, hedonistyczne, zmysłowe, dotyczą odczuwania stanów przyjemnych i nieprzyjemnych, ból, przyjemność, radość. Wartości są autonomiczne, niezależne od podmiotu i przedmiotu oceny. Jako stałe i niezmienne wzorce, których nikt nie tworzy i nie jest w stanie modyfikować, stanowią rzeczowe odzwierciedlenie uczuć. Są dane w uczuciach i ujawniają się w nich w sposób bezpośredni. Będąc potrzebą oraz podmiotem dążeń ludzi, wartości realizują się poprzez aktywności i styl życia. Wartości są pochodną potrzeb, realizacją potrzeb. Ich hierarchia odzwierciedla hierarchię potrzeb człowieka. Najbardziej znaną hierarchię potrzeb przedstawił Abraham Maslow, amerykański psycholog, według którego u podstaw znajdują się potrzeby fizjologiczne, powyżej potrzeba bezpieczeństwa, przynależności, miłości, szacunku i uznania. Na samym szczycie piramidy mieści się potrzeba samorealizacji. W literaturze mm, przedmiotu można spotkać dwie przeciwstawne teorie wartości, obiektywistyczną i subiektywistyczną. Pierwsza, charakterystyczna dla nurtów pedagogiki realistycznej, głosi, że wartość przedmiotu jest niezmienna i niezależna od oceny człowieka. Teoria druga, subiektywistyczna, głoszona przez zwolenników pedagogiki postmodernistycznej, zakłada, że wartości są czymś indywidualnym i relatywnym, stanowią osobistą preferencję. Antropologiczne, społeczne, kulturowe i religijne podstawy wartości zakładają, że istnieją wśród nich takie, które obowiązują każdego człowieka. Dlatego poprzez wychowanie istnieje szansa na skupienie w ludzi wokół głównego ośrodka wspólnych wartości i ich utrwalenie, wartości ogólnowspólnotowe. Jednocześnie naturalnym pragnieniem każdej osoby jest poszukiwanie sensu i celu własnych działań, które są ukierunkowane na własne dobro. Współcześnie dominują dwa nurty myślenia o wartościach. Uniwersalistyczny, nawiązujący do antycznej triady wartości najwyższych, to jest prawdy, dobra i piękna, jako podstaw wielu teorii humanistycznych w pedagogice. Proces wychowania ukierunkowany jest na realizację wartości uniwersalnych, dzięki którym Stajemy się człowiekiem, to jest takich jak otwarcie na życie i świat, aktywność, czyli czynności człowieka ukierunkowane na pracę, wysiłek i rozwój, realistyczny, pozwalający na rozumienie siebie i otaczającej rzeczywistości oraz wrażliwość na dobro i piękno, kształtowanie uczuć i wychowanie sfery emocjonalnej jako realizacji do dóbr doczesnych. Inny wskazywany zespół wartości w wychowaniu to altruizm, tolerancja, odpowiedzialność, sprawiedliwość czy wolność. W aspekcie aksjologii pedagogicznej są wartości i normy społeczne występujące poza wychowaniem, wartości występujące w wychowaniu, przyjęte nieświadomie lub świadomie. Wartości w wychowaniu spełniają podwójną funkcję, wyznaczają cele wychowania, stanowią ich źródła i uzasadnienia, wyznaczają kryteria oceny działań wychowawczych. Współcześnie wiele nurtów pedagogicznych i powstałych na ich podstawie programów wychowawczych neguje potrzebę przekazywania wartości w wychowaniu, co jest przejawem pragmatyzmu, postmodernizmu, który zakłada odrzucenie obiektywnego aspektu wartości jako zagrożenie dla wolności człowieka. W aksjologii pedagogicznej rozróżnia się pojęcia edukacja do wartości oraz wychowanie do wartości. Edukacja do wartości to przekaz wiedzy o wartościach i uczenie umiejętności potrzebnych do samodzielnego wartościowania. Edukacja koncentruje się na kształtowaniu pewnych kompetencji, wiedzy, umiejętności, postaw. Wychowanie do wartości jest kształtowaniem orientacji aksjologicznej, która stanowi funkcję dojrzałości i gotowości do świadomego i odpowiedzialnego wybierania wartości. Dojrzałość traktowana jest jako etap rozwoju moralnego jednostki. Obserwując współczesne trendy w wychowaniu, można zauważyć rozszerzenie termin, terenu oddziaływań wychowawczych dotyczących nie tylko dzieci w wieku szkolnym, ale obejmujących również małe dzieci, rodziców, młodzież studiującą i pracującą, dorosłych, andragogika i osoby starsze, gerontopedagogika, czyli że wychowanie odnosi się do całego życia ludzkiego. Zmianę charakteru wychowania z indywidualnego na grupowe, zespołowe w różnych środowiskach, rodzina, klasa szkolna, organizacje, placówki kulturalno-oświatowe oraz działania w skali światowej przez Organizację Narodów Zjednoczonych i UNESCO. Walka z analfabetyzmem, upowszechnienie wykształcenia podstawowego i średniego. Powstanie nowych instytucji opiekuńczo-wychowawczych, specjalizujących się w opiece nad dziećmi małymi, żłobki, przedszkola, opuszczonymi, domy małego dziecka, domy dziecka i inne formy opieki kompensacyjnej, nieprzystosowanymi społecznie, zakłady opiekuńczo-wychowawcze, zakłady poprawcze, jak również placówki wychowania równoległego, oświatowo-kulturalne dla dzieci i dorosłych, domy młodzieży, koła zainteresowań i organizacje sportowe czy turystyczno-krajoznawcze. Zastosowanie nowoczesnych technik do oddziaływania masowego, mass media, nowoczesne biblioteki i internet. Wychowanie w obecnych czasach stało się bardzo ważne, choć nastąpiły zmiany w formach działań wychowawczych. Do najstarszych funkcji wychowania należały funkcje religijne, moralne i społeczne. O celu wychowania decydują najwyższe wartości i ideały, których podstawę stanowi światopogląd zawierający zinternalizowane wartości. Jakkolwiek światopoglądy historyczne się zmieniały, zawsze dominowały w nich jakieś wartości religijne lub świeckie. Wartość w wybranych systemach pedagogicznych w aspekcie historycznym. Śledząc dzieje wychowania i rozwój myśli pedagogicznej, łatwo zauważyć, że w różnych epokach historycznych inaczej pojmowano ideał wychowania i wartości z nim związane. W społecznościach pierwotnych dzieci przejmowały doświadczenia dorosłych poprzez obserwację i naśladownictwo. Z chwilą, gdy człowiek zaczął wytwarzać narzędzia pracy, pojawiła się potrzeba przekazywania młodym konkretnych umiejętności. Dzieci poprzez bezpośredni udział w polowaniu i pracy gospodarczej zdobywały potrzebne im do życia sprawności. W ten sposób wzrastały w społeczność pierwotną. W drugim stadium rozwoju społeczeństwa pierwotnego poszczególne plemiona zaczęły współzawodniczyć i walczyć ze sobą. Rozwijały się różnorodne wierzenia i mity plemienne, pojawiły się zaczątki wychowania społecznego. Młodzieży wpajano nienawiść do wrogów i przekonanie, że zemsta jest obowiązkiem. Chłopca, który miał się stać pełnoprawnym członkiem plemienia, poddawano inicjacji, czyli dokonywano wtajemniczenia i wprowadzenia w społeczność mężczyzn. Była to pierwotna instytucja wychowawcza, która miała na celu wychowanie do grupy pozarodzinnej i osłabienie więzi rodzinnych. W późniejszym okresie pojawiła się własność prywatna, niewolnictwo i rodziny monogamiczne. Nastąpił podział społeczeństwa na klasy, ludzi wolnych i niewolnych, pełnoprawnych i wyzyskiwanych, co wywarło istotny wpływ na wychowanie. W tym czasie filozofowie, na przykład Arystoteles i moraliści, twierdzili, że nie wszyscy ludzie są jednakowi, a niewolnictwo jest naturalnym stanem. Wychowanie w ustroju niewolniczym przyjmuje charakter klasowy. Jego cele, treści i formy zależą od potrzeb klasy panującej. Jak pamiętamy, w antycznej Grecji występowały dwa systemy wychowania, spartański i ateński. O różnicach między nimi decydowały sytuacja ekonomiczna, polityczna i kulturalna. Sparta była ciągłym obozem wojennym, dlatego wychowanie miało charakter surowego wychowania fizyczno-wojskowego. Wybrani chłopcy od siódmego do osiemnastego roku życia wychowywali się w państwowych instytucjach, koszarach i byli przygotowywani do służby wojskowej. Ideałami wychowania spartańskiego było ukształtowanie jednostek mocnych fizycznie, zahartowanych, zaprawionych do walki, zdyscyplinowanych, ofiarnych i odważnych. Liczyły się takie wartości jak siła, odwaga, zdyscyplinowanie, pogarda dla niewolników. Wychowanie w Atenach obejmowało tylko dzieci ludzi wolnych, a wartościami przekazywanymi w procesie wychowania były samodzielność, harmonijny i wszechstronny rozwój, wychowanie umysłowe, moralne, muzyczne, estetyczne i fizyczne. Zauważamy tu początki idei wykształcenia ogólnego. Spośród filozofów starożytnych najwięcej uwagi sprawom wychowania poświęcili Platon, Sokrates i Arystoteles. Platon wymieniał takie wartości jak harmonia między ciałem a duszą, żądza, męstwo, rozum oraz cztery cnoty: umiarkowanie, odwagę, mądrość oraz sprawiedliwość.
Wychowanie miało realizować ideę dobra. Sokrates twierdził, że najważniejsze wartości to poznanie mm, samego siebie, samopoznanie, wychowanie, samodoskonalenie etyczne, samokształtowanie intelektualne i cnota jako dobro bezwzględne, które przynosi człowiekowi szczęście. Cnota jest wiedzą, a wychowanie moralne sprowadza się do wychowania intelektualnego. Dla Arystotelesa wychowanie miało charakter polityczny i państwowy, ponieważ człowiek nie może istnieć poza społeczeństwem. Rozwijał on etykę przyjaźni, przywiązując uwagę do wszechstronnego, harmonijnego rozwoju. Pochwalał niewolnictwo, a wychowanie było zarezerwowane wyłącznie dla dzieci, chłopców, wolnych obywateli. W średniowieczu od piątego do piętnastego wieku wychowanie miało charakter stanowy, rycerskie, mieszczańskie, cechowe, duchowe, a filozoficzno-teologiczne poglądy świętego Tomasza z Akwinu stanowiły podbudowę wychowania i zostały przyjęte przez Kościół. Wychowanie każdego dziecka determinowała jego pozycja społeczna i płeć. Człowiek średniowiecza nie mógł egzystować poza obrębem stanów feudalnych, rycerstwa, mieszczaństwa, duchowieństwa. Dzieci i młodzież wychowywano przez wprowadzenie w obowiązki danego stanu, a każdy stan miał w sobie właściwe cnoty i wartości, które wpajano młodzieży. Średniowieczne ideały skupiały się na Bogu, który jest dobrem absolutnym i przygotowaniem ludzi do życia wiecznego, asceza i umartwianie się, rezygnacja z życiowych przyjemności, dyscyplina wewnętrzna, wyrzekanie się bogactwa, sławy, rodziny, cierpienie i ból, wiara w Boga, odwaga rycerska i honor były cenionymi wartościami. W renesansie, odrodzenie, zaczęto interesować się człowiekiem i jego życiem doczesnym, kulturą starożytną i świeckim podejściem do wychowania oraz rozumem człowieka i naturą. Moralne jest to, co zgodne z naturą człowieka, a celem wychowania miała być mądrość, dobroć, siła, umiarkowanie, miłość i przyjaźń. Pedagogowie humaniści domagali się świeckiego kierunku wychowania i życzliwego traktowania dziecka. Erazm z Rotterdamu, Andrzej Frycz Modrzewski. W oświeceniu ideałem człowieka była osoba wolna, wykształcona, zdobywająca wiedzę przez doświadczenie, krytyczna wobec autorytetów, korzystająca z dóbr doczesnych. Preferowano wychowanie naturalne, indywidualizm. Czołowym przedstawicielem tego okresu był Jean-Jacques Rousseau, który twierdził, że człowiek z natury jest dobry, oraz Stanisław Konarski, pragnący wychować uczciwego człowieka i rozumnego, dobrego obywatela. Hasła rewolucji francuskiej, wolność, równość, braterstwo, wywarły niemały wpływ na wychowanie przyszłych pokoleń. Romantyzm cechowało wzniesienie takich wartości jak walka z tyranią, bunt przeciw nierównościom społecznym, duchowość, emocjonalność, indywidualizm, dominacja uczuć nad rozumem, miłość, mistycyzm i mesjanizm, poświęcenie się dla ojczyzny, umiłowanie wolności i rozwój wyobraźni jako mocy twórczej człowieka, które stanowiły podstawowe elementy światopoglądu w tej epoce. Ideał wychowawczy Komisji Edukacji Narodowej sprowadzał się do wpojenia młodzieży takich wartości jak patriotyzm, rozumność, zainteresowanie sprawami kraju, poświęcenie dla ojczyzny.
Wychowanie żołnierza patrioty nadal było jednak wychowaniem stanowym. Do połowy osiemnastego wieku ideałem człowieka był katolik, miłośnik wolności i patriota. Po klęsce powstania styczniowego rozpoczęła się w Polsce nowa epoka, pozytywizm. Według pozytywistów patriotyzm to nie walka zbrojna z zaborczą, lecz praca organiczna, czyli działania na rzecz rozwoju gospodarczego oraz innych dziedzin życia. Pojawiają się hasła bogać się, rozumny egoizm, które sugerują, aby ludzie pomnażali osobisty majątek i tworzyli miejsca pracy dla uboższych, dążenie do dobrobytu, ale nie kosztem interesu ogólnospołecznego. Eksponowanymi wartościami była praca, pracowitość, udział w życiu społecznym, pomoc ubogim, wyposażenie wychowanków w cechy umożliwiające spełnianie zadań życiowych, użyteczność, optymizm, altruizm, solidaryzm społeczny, cnota, nauka, sztuka, dobrobyt społeczny. Rozwój człowieka miał dokonywać się poprzez życie fizyczne, estetyczne, zawodowe, rodzinne, obywatelskie. Wraz z powstaniem i rozwojem kapitalizmu od końca osiemnastego do dwudziestego wieku nastąpiło duże zróżnicowanie światopoglądowe, co znacząco wpłynęło na rozwój myśli o wychowaniu. W tym czasie ukształtowały się dwa ruchy społeczno-polityczne: demokratyzm i nacjonalizm. Demokratyzm wprowadzał stopniowo formalną równość obywateli, nadawał prawa wyborcze, rozdzielił trzy władze: ustawodawczą, sądowniczą i wykonawczą, rozszerzał prawa obywatelskie, wolność słowa, sumienia, stowarzyszeń, przyznawał robotnikom prawa do strajku. Zlikwidowanie klęski bezrobocia i polityka monetarna wytworzyły społeczeństwo konsumpcyjne. Nacjonalizm, czyli ruch wolnościowy, dążący do niezależności narodowej, rozwijał się w państwach znajdujących się pod okupacją obcej władzy. Zaczął wychowywać społeczeństwo w duchu patriotyzmu, nienawiści do obcych narodowości, szowinizm, antysemityzm, aż w okresie międzywojennym wytworzył się faszyzm i faszystowskie państwo wychowawcze. Komunizm doprowadził do powstania radzieckiego państwa socjalistycznego, a demokratyzm bronił ustroju kapitalistycznego. Jedynie ruch społeczno-katolicki nie miał celów politycznych, lecz dążył do chrystianizacji świata poprzez ekumenizm. Duże zróżnicowanie światopoglądowe i aksjologiczne miało istotny wpływ na wychowanie młodego pokolenia i powstawanie systemów wychowawczych. Współczesne systemy oświatowo-wychowawcze bardzo się skomplikowały. Z jednej strony obejmują wychowanie instytucjonalne, z drugiej równoległe i rodzinne. Oczywiście system wychowania jako zespół idei, celów, zasad i norm postępowania jest kształtowany pod wpływem potrzeb, doświadczeń, wiedzy i przekonań społeczeństwa danego czasu. Wytwarza to ideologię pedagogiczną, w której współdziałają ze sobą takie czynniki jak ideologia, teoria i praktyka wychowawcza. Obecnie wychowanie jest sprawą międzynarodową, czego dowodem są postulaty wychowawcze UNESCO, United National Educational, Scientific and Cultural Organization z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, w których tkwią tkwią określone wartości. jeden. Wychowanie dla pokoju. Wojny biorą początek w umysłach ludzi. W klimacie idei ekumenizmu religijnego, pojednania i irenizmu, z greckiego eirene, pokój, postawa otwartości i życzliwości, przeciwstawianie konserwatyzmowi społecznemu i wyznaniowemu. Dwa. Kierunkiem społecznego wychowania jest znajomość wzajemnych dążeń poszczególnych narodów, co ma prowadzić do usuwania występujących pomiędzy nimi różnic, a następnie do usuwania nieufności i podejrzliwości, czyli zasada moralnego wychowania ludzkości w wolności, sprawiedliwości i pokoju. trzy. Obalenie nazizmu, głoszącego nienawiść do innych ras, nierówność ludzi na rzecz poszanowania ludzkich praw i równości. Idea ta wywodzi się z filozofii personalistycznej. cztery. Konieczność rozpowszechniania kultury, oświaty oraz troska o ludzkie potrzeby fizyczne i duchowe. pięć. Pokój musi opierać się na intelektach i moralnej solidarności ludzi. Te wychowawcze postulaty określają kierunki działań wychowawczych, których celem jest utrzymanie pokoju na świecie, poszanowanie praw każdego człowieka, zniesienie nierówności i niewoli. Zawarte są tu podstawowe idee składające się na ogólnoświatowy system pedagogiczny ukazujący właściwą drogę postępowania, który powinien stanowić wzorzec dla realizacji funkcji wychowania wszystkich państw. Współczesne poglądy postulują wychowanie humanistyczne, zawierające takie wartości jak współczucie, pomocniczość, opiekuńczość, wspomaganie słabszych, cierpiących, pozbawionych samodzielności radzenia sobie w życiu. Chodzi tu o zdolność rozumienia innych ludzi, ich kultury i sposobu życia. Do tego potrzebna jest mądrość, czyli zdolność do rozwiązywania zadań własnych z uwzględnieniem innych osób. Wychowanie moralne zwraca uwagę nie tylko na poznanie obowiązujących norm i zasad kodeksu moralnego, ale przede wszystkim na ich respektowanie. W problematyce aksjologiczno-wychowawczej pojęcie wychowania moralnego odnosi się zarówno do filozoficznych koncepcji człowieka, jak i do teorii wartości. Istota tego procesu sprowadza się do wykształcenia umiejętności do nawiązywania relacji do siebie samego, otoczenia świata, przyrody, a w przypadku osób wierzących także relacji do Boga. W dwudziestym pierwszym wieku naturalną i uniwersalną teorią człowieka jest personalizm filozoficzny, w tym chrześcijański, dotyczący chrześcijan, czyli osób dobrowolnie przyjmujących zasady moralne zawarte w Dekalogu i Ewangelii. Choć poglądy na zjawisko pluralizmu wartości w odniesieniu do wychowania są różne, to wydaje się, że u podstaw systemu pedagogicznego powinny znaleźć się wartości personalistyczne, czyli naczelne, zajmujące najważniejsze miejsce w hierarchii wartości, wartości samoistne, stanowiące cel sam w sobie. Refleksje końcowe. Przez stulecia jedyną podstawą procesu wychowania była religia, a wartości religijne w naszej kulturze zajmowały naczelne miejsce.
Była to socjalizacja religijna. Obecnie żyjemy w czasach pluralizmu aksjologicznego i światopoglądowego, gdzie występują, przenikają się różne wartości, często sprzeczne, na których budowane są systemy wychowania. Współcześnie proces wychowania dokonuje się w sytuacji pluralizmu wartości i stanowi zasadę organizacyjną życia społecznego. Podstawową cechą pluralizmu jest uznawanie różnorodności, równouprawnienia prawnego i moralnego przyzwolenia. Społeczeństwo pluralistyczne oferuje swoim członkom możliwość wyboru w różnych sferach życia. Ludzie sami usiłują określić swoje preferencje życiowe i do nich dostosować normy moralne. Zintegrowany system moralno-społeczny i orientacja na wartości uniwersalne uznawane przez całe społeczeństwo rozpada się i w związku z tym komplikuje się problem wychowania młodego pokolenia. Rozbicie jednolitego systemu wartości oraz norm jednostkowych i społecznych powoduje duże konsekwencje wychowawcze. Jakie wartości przekazywać wychowankom i na jakich teoriach pedagogicznych się opierać, aby proces socjalizacji był efektywny? Współcześnie wychowanie ma pomagać wychowankom w odkrywaniu własnych możliwości zrozumienia świata, siebie i innych ludzi poprzez rozwój postaw empatycznych, uczuciowości, wrażliwości i nieschematycznego myślenia, a przede wszystkim na przygotowaniu do właściwego oraz odpowiedzialnego wartościowania i życia zgodnego z wybranymi wartościami, które nie kolidują z wartościami innych ludzi. Pluralizm pedagogiczny przejawiający się w różnych koncepcjach wychowania i systemach wartości jest do zaakceptowania tylko wówczas, kiedy nie neguje się wartości ponadczasowych, ogólnoludzkich, autotelicznych, humanistycznych, a jednocześnie uczy dostrzegania innych wartości, analizowania i wyciągania wniosków, narzucanie wzorów czy upodobań jest nieskuteczne. Bardzo dziękuję.